Kacper, kończysz e, rajd dolnośląski na czwartej pozycji, chyba na tej najgorszej takiej, można powiedzieć, dla sportowca, ale patrząc na cały sezon chyba trzeba być zadowolonym, bo nie startowałeś od początku tego sezonu.
Tak, patrząc na cały sezon to raz, a patrząc na ten rajd i co tu się tutaj działo, e, czyli te warunki, mega ciężkie warunki, to czwarte miejsce wydaje mi się, że jest bardzo dobrym miejscem. E, realizowaliśmy skutecznie plan, e, jechaliśmy czysto, auto jest niedraśnięte, to jest najważniejsze. Kończymy sezon dosyć wysoko, jak na debiutancki sezon w R pięć. E, notowaliśmy bardzo dobre czasy, na, chociażby na tym rajdzie e, nasze czasy były cały czas w pierwszej trójce, więc e, no, jestem dobrze nastawiony na przyszły rok i myślę, że od pierwszego rajdu już będziemy atakować.
Ta rywalizacja tutaj na Dolnośląskim była bardzo ostra, no, najbardziej w stawce to zamieszał Brian Bouffier.
<laughs> No tak, jak zawsze, Brian przyjedzie do Polski, nam to namiesza, ale no to dobrze, bo to podnosi poziom i wiemy, do kogo mamy się porównywać i wiemy, gdzie mamy przyspieszać. E, to działa tylko i wyłącznie na plus. E, no mam nadzieję, że przyjdą takie czasy, że przyjedzie za rok i to my go pokażemy, gdzie jest prędkość. E, takie jest moje marzenie. A jak będzie, zobaczymy, będziemy robić wszystko, żeby tak było.
A czego zabrakło tutaj na Dolnośląskim?
Myślę, że tego, że gdzieś tam jakieś minimalne złe decyzje. Tu źle docięte opony, tu delikatnie za twarde auto, e, a przy tak mocnej stawce i takim tempie to robi duże różnice. Ale i tak, tak jak mówię, zdarzyły się nam dobre czasy i nawet wygraliśmy z Brianem dwa odcinki. <laughs>
No właśnie, tego ścigania tutaj było sporo, ale też te warunki strasznie szalone, bo i sporo mgły, i mokro. No, w dobór opon, tak jak sam mówisz, to była loteria w wielu momentach.
Dokładnie, loteria, każdy wyjeżdżał na czymś innym, niektórzy na pociętych slickach, my na deszczach, które w ogóle się nie grzały. Eee, no to tak jakby te decyzje, te, ta loteria trochę dyktowała wyniki, ale takie są rajdy i po prostu kto podejmie decyzję, lepszą decyzję, ten wygrywa. Eee, no cóż, na przyszły rok będziemy wiedzieć.
Jak się wczułeś w R pięć? No bo tak jak mówiliśmy, to pierwszy sezon w samochodzie tej klasy.
Już się czuję bardzo dobrze, tak jakby ten, ten rajd pokazał, że w tak trudnych warunkach wiem wszystko, co się dzieje z tym autem i e, no, czuję się bardzo dobrze, aczkolwiek moja technika jazdy jest trochę bardziej z ośki, czyli z przyzwyczajenia z moich z poprzednich lat, jest za bardzo agresywna. Tym autem trzeba jechać bardzo delikatnie, spokojnie e, i płynnie, ale to tylko chwila treningu i myślę, że e, na pewno będzie lepiej.
Będzie teraz czas, żeby popracować, potestować.
Dokładnie, mamy przed sobą długą zimę, e, mam plan potrenować, więc przygotujemy się dobrze do sezonu.